Co czujesz, gdy otacza cię kłamstwo, a prawda jest tylko w piosence? Co myślisz, gdy okala cię chamstwo, na grobie kultury wieńce? Co czujesz, gdy widzisz bezideowy, prostacki pociąg do władzy? Co myślisz, gdy płytka osobowość chce płacić z twojej kasy? Co czujesz, gdy polityk znany, choć wciąż brakuje mu klasy? Co myślisz, gdy jest dobrze ubrany, choć nigdy nie chodził do pracy? Co myślisz, gdy widzisz pijackie mordy, a trzeźwych jak na lekarstwo? Co czujesz, gdy słyszysz w fałszu akordy, że tak musi wyglądać państwo? Jak się pani czuje, pani posłanko?
Chyba pomyliłam kieliszek ze szklanką.
Jak pan się czuje, panie pośle? Całkiem znośnie. Co czujesz, gdy biurokraci z butami wchodzą w twe życie? Co myślisz, gdy u władzy frustraci na twój koszt żyją sycie? Co czujesz, gdy przez nich tracisz pieniądze, swój czas, nerwy i zdrowie? Co czujesz, gdy interesy cuchnące robi biznesmen, co się zowie? Co myślisz o socjaldemokracji, społecznej sprawiedliwości? Co czujesz, tyrając, gdy innym dotacje przyznają po znajomości? Co myślisz, gdy się tak zachowujesz, jakby wszystko było w porządku? Co czujesz, gdy na złodziei głosujesz, zamiast słuchać głosów rozsądku? Co z programem PSL, panie pośle? Niedostatek czuję, kaszlę troszkę. Czym pan się martwi, panie pośle? Martwię się, bo nie wiem, czy ktoś mnie poprze. Co czujesz, gdy ktoś cię zadłuża bez twojej wiedzy i zgody? Co myślisz, gdy pieniądze wyłudza kreatywna księgowość, mafijne metody? Co czujesz, gdy kupują głosy w demokratycznym państwie prawa? Co myślisz, gdy robią na tym kokosy, dopóki na jaw nie wyjdzie sprawa? Co myślisz, gdy brakuje do pierwszego po podwyżce gazu i światła? Co czujesz, gdy benzynę tankujesz, a akcyza pół baku zjada? Co czujesz, gdy twoje dziecko nie jest twoje, bo wszystkie dzieci są nasze? Co myślisz, gdy prawo uchwalają gnoje, oddając wolność za kasę? Dlaczego nie głosujesz tak, jak czujesz? Serce podpowiada i rozum dyktuje. Dlaczego nie głosujesz tak, jak czujesz?
Przecież dobrze czujesz. Dlaczego?
Dlaczego nie głosujesz tak, jak czujesz? Serce podpowiada i rozum dyktuje. Dlaczego nie głosujesz tak, jak czujesz? Przecież wiesz, co czujesz. Kaczyński jak żółw opieszale, Donek budżet trwoni niedbale, Pawlak z każdym się dogada, tyle dla niego znalazła się posada. Napieralski, któremu życie idzie z górki, gdy Kwach z Millerem ciągną za sznurki. Pożegnaj się z tą nieudaczną zgrają, niech na pożegnanie tylko pomachają.
Pamiętaj, że w wyborach przy urnie wybierzesz, czy rządzić będą mądrzy, czy durnie.